Siemano, siemano, widzowie, z tej strony WiewiorQ, a dzisiaj sobie otworzymy takie lucky bloki. I powiem wam, co został dodany w nowym update'cie. I jeszcze w jakiejś części odcinka rozdamy sobie takiego Rainbow Frigo Camelo. Więc tak, powiem szybko, co zostało dodane. To dodana taka maszyna, która robi, że, że jak dacie do niej dziesięć candy brainrotów, to, to przez dziesięć minut macie szansę, że ta maszyna właśnie wciągnie jakiegoś brainrota i da mu traita bubblegum. Jest to fajna mechanika. Żaden rebirth też nie został dodany. I jeszcze nowe brainroty. O taki Avocadini Gufo, Strawberry Frag, Fra, Flamingelli. Został dodany Braingodów Espresso Signora i jeszcze jakiś jeden Barel, Ballerino Lololo. Ta, ta Espresso Signora, ona właśnie była do zdobycia wczoraj za darmo. Zespiła się. Tak jak ten Mateo Candy. I jeszcze dany taki, nie wiem jak mam nazwę, ale nowy secret. Dobra, więc tak. Możemy sobie zespinować. Zobaczmy, zobaczmy. Coś wypadnie. Pieniążki. Dobra. Tutaj. Ulala, są jakieś rzeczy. Jeszcze to na publikach jest fajne. O, czekajcie. Fajne rzeczy lecą. To indeks zabieram. I tak. Opening. Więc mamy jeden mityczny normal, jeden mityczny gold, dwa braingody, lucky bloki i jeden candy. Zacznijmy sobie od najsłabszego. I coś wyleci. O, dobra. Fajne, ja go sobie usunę. Bo potem co się działo wczoraj, to mój najgorszy to jest czternaście ka. A naprawdę mam jakieś giga, giga mocne. Na przykład dwieście ka był za darmo. Mateo Candy. Dobra, to jest golden. Uwaga, uwaga. I taki Spiniro Golubilo. Dobra. Z braingodów może polecieć właśnie taki tigr, tigr, tigr Zublini chyba i Orcaler Orcala. W ogóle to są candy. A, bo jest ten candy event. Takie bloki. Dobra, otwieramy. I uwaga, uwaga. Uuu, ten rzadszy wypadł. piętnaście ka. Idealnie. Podoba mi się.
Go sobie zostawię, może też rozdamy na następnym odcinku. Lucky Block brainrotowy. Taki. To... Bo on robi sto tysięcy. A! Ej, on jest giga dobry. Ten sześćdziesiąt k. Bo tyle kosztuje. Dobra. To naprawdę giga O P. Teraz Candy Lucky Block Brainrot. Please, please. Orkę. Dobra, ten, ale i, i tak. Ile? <laughs> Ile ona daje? Naprawdę dużo. I teraz jeszcze, o, jest panda.
Pandacini bananini.
Panda Cini Bananini, to do indeksu możemy sobie wziąć. I też właśnie będę chciał sobie zarobić. Czekaj, to sobie. Ten też robię pięć ka. I właśnie, jeżeli chcecie wygrać tego Frigo Camelo Rainbow, to napiszcie swój nick i Rainbow. Też mogę pokazać moją kolekcję brainrotów. Tak się prezentuje. To jest, najlepszy to jest ten, tylko szkoda, że ten. Tigo, Tigrolile Frutoni. On się tak nazywa, wyleciał. Ale i tak. To nie ma. Super dobrze, że wyleciał Orcalero Orcrela. Jakoś tak się czyta. To chyba na tyle jeszcze. Tak to działa. Wiem, że to chyba zamienia w ten ludzi w baby. W te miśki, a to... O, ale to daleko wylatuje. Nie. Ej, to jest fajne naprawdę. Chcecie uciec? Strzelacie sobie. O, teraz coś nie działa. Ale patrzcie, strzelacie sobie i uciekacie. E, to akurat fajne. To chyba na tyle. W Roblox, czy w Roblox sobie też nic nie zostało dodane. A też naprawdę dużo się strasznie działo. Wiecie, od brainrotów po jakieś giga O P eventy, cztery x luck i takie inne. Oj, panda, Cini bananini. Ale już sobie chyba zrobiłem indeks. Wszystko usunąłem, usunąłem. Tak się prezentuje te, teraz mój indeks. Fajnie, tylko jeszcze muszę ten. To zebrę do indeksu. To chyba na tyle, więc dziękuję za oglądanie i pa widzowie.